A co jeśli powiem ci, że w umyśle każdej kobiety kryją się ukryte słabości? Dokładnie 9? Słabości tak potężne, że jeśli nauczysz się je rozpoznawać i wykorzystywać, już nigdy nie spojrzysz na przyciąganie w ten sam sposób. Większość mężczyzn nigdy tego nie odkrywa, ale ty, pod koniec tego filmu, zrozumiesz dokładnie, jak myślą kobiety, co nimi kieruje i jak możesz wykorzystać te 9 sekretnych punktów na swoją korzyść. Dziś przeanalizuję 9 ukrytych słabości, które każdy mężczyzna musi poznać, jeśli chce zrozumieć kobiety na głębszym poziomie psychologicznym. Ale niech jedna rzecz będzie jasna. Nie chodzi tu o manipulację. Chodzi o zrozumienie ludzkiego zachowania. A kiedy naprawdę zrozumiesz, jak myślą kobiety, możesz tworzyć silniejsze, głębsze i znacznie bardziej magnetyczne więzi niż cokolwiek fałszywego lub wymuszonego. Więc usiądź wygodnie, słuchaj uważnie i przejdźmy od razu do słabości numer 1. 1. Siła kontrastujących osobowości. Większość mężczyzn uważa, że muszą mieć jedną solidną osobowość. Silną, spokojną, pewną siebie, może zabawną. Ale prawda jest taka, kobiety szybko się nudzą. Jeśli czuje, że cię w pełni rozgryzła, jej mózg przestaje się tobą obsesyjnie zajmować. Dlatego potrzebujesz kontrastu. Pomyśl o tym jak o pokazywaniu dwóch stron tej samej monety. Jeśli zwykle jesteś spokojny i opanowany, zaskocz ją pewnego dnia czymś zabawnym i spontanicznym. Wyobraź sobie taką sytuację. Idziecie razem ulicą i nagle z głośnika samochodu rozbrzmiewa przypadkowa piosenka. Bez ostrzeżenia zaczynasz tańczyć. Tak po prostu. Zastygnie na chwilę, myśląc, zaraz, czy ten facet nie jest zwykle taki poważny? Kim on właściwie jest? I to jest dokładnie ta reakcja, której szukasz, bo w momencie, gdy kobieta zaczyna zadawać sobie pytania na twój temat, zdobywasz jej uwagę. Jej ciekawość zostaje pobudzona i zacznie o tobie myśleć, nawet gdy cię nie ma w pobliżu. Jeśli zawsze będziesz silny, w końcu uzna, że udajesz. Ale kiedy pokażesz, że potrafisz być silny i zabawny, miły i psotny, spokojny i dziki, zobaczy w tobie kogoś prawdziwego, tajemniczego i magnetycznego. 2. Mów jej o kimś, kto wygląda inaczej niż ona. Teraz słuchaj uważnie, bo ten punkt jest potężny. Jedną z największych słabości kobiet jest nadmierne myślenie.
Od momentu, gdy się budzi, jej umysł nieustannie tworzy historię, wyobraża sobie scenariusze, analizuje drobne szczegóły. I możesz wykorzystać tę naturalną skłonność, aby sprawić, że będzie o tobie myśleć godzinami, a może nawet dniami. Kiedy z nią rozmawiasz, mimochodem wspomnij o kobiecie, która jest jej całkowitym przeciwieństwem. Na przykład, jeśli ma czarne włosy, możesz powiedzieć: wiesz, kiedy pracowałem w firmie X, była tam taka blondynka, która zawsze robiła na mnie wrażenie. Albo wspomnij o sławnej blond aktorce, którą podziwiasz. Ale jest w tym pewien haczyk. Nie rób tego w sposób oczywisty. Nie patrz na nią i nie mów: och, blondynki są lepsze. To jest nachalne i bezpośrednie. Zamiast tego pozwól, by ta uwaga w naturalny sposób wplotła się w rozmowę, jakbyś po prostu opowiadał historię. Jej myśli zaczną krążyć. Dlaczego wspomniał o tej blondynce? Czy woli blondynki? Czy nie jestem wystarczająco atrakcyjna? Czy powinnam przefarbować włosy? Widzisz, co się dzieje? Jednym przypadkowym komentarzem zasiałeś myśl, której nie może się pozbyć. A im więcej o tobie myśli, tym bardziej rośnie jej emocjonalne przywiązanie. 3. Nie bój się jej krytykować. Teraz odwróćmy scenariusz. Większość mężczyzn boi się krytykować kobietę. Myślą, jeśli powiem coś negatywnego, zdenerwuje się i straci zainteresowanie. Ale prawda jest zupełnie inna. Wyobraź sobie, że zapala papierosa obok ciebie. Zamiast milczeć, odganiasz dym i mówisz: nie dmuchaj mi tym w twarz. Tak, w danej chwili może to zabrzmieć niegrzecznie, ale oto psychologia. Dla niej ten mały gest krzyczy pewnością siebie. Pokazuje, że nie boisz się bronić swojego zdania. Udowadnia, że masz standardy, a to natychmiast czyni cię bardziej atrakcyjnym. Oczywiście nie chcesz jej ciągle krytykować. Kluczem jest wybiórczość. Na przykład, jeśli ma na sobie coś, co jej nie pasuje, powiedz: ten strój nie bardzo ci pasuje. Albo jeśli zrobi sobie złe zdjęcie, powiedz: to zdjęcie nie wyszło najlepiej. Sekret polega na tym, że krytyka sprawia, że twoje komplementy stają się cenne. Pomyśl o tym. Jeśli ktoś codziennie mówi ci: jesteś mądry, jesteś mądry, jesteś mądry, te słowa w końcu tracą znaczenie. Ale jeśli ktoś, kto nigdy cię nie komplementuje, nagle powie: wow, naprawdę jesteś bardzo inteligentny, uderza to inaczej, prawda? 4.
Porozmawiaj z nią o czymś, w czym nie jest dobra. To jest subtelne, ale uwierz mi, działa jak magia. Każda kobieta ma coś, w czym nie jest świetna. Może nie umie gotować, może ma słabą orientację w terenie, albo nie radzi sobie ze sportem. Cokolwiek to jest, możesz to wykorzystać na swoją korzyść. Powiedzmy, że kiedyś ci powiedziała, że nie umie gotować. Nie wykorzystuj tego od razu. Zamiast tego poczekaj. Potem podczas innej rozmowy powiedz od niechcenia. Wiesz, co naprawdę podziwiam? Kobiety, które potrafią gotować. Ale kluczowe jest to, żeby nie patrzeć na nią bezpośrednio, nie stawiać jej w niezręcznej sytuacji. Po prostu rzuć to naturalnie. Później, gdy będzie sama, to krótkie zdanie będzie odbijać się echem w jej głowie. Pomyśli, on podziwia kobiety, które gotują, a ja nie umiem. Czy właśnie straciłam u niego punkty? Czy powinnam spróbować się nauczyć? Widzisz tę moc? Uruchomiłeś jej naturalne pragnienie zdobycia twojej aprobaty. A im więcej o tobie myśli, tym bardziej się angażuje. 5. Podziel się z nią swoimi słabościami. To może cię zaskoczyć, ponieważ większość mężczyzn stara się ukrywać swoje słabości, myśląc, że to sprawi, że będą wyglądać na słabych. Ale oto psychologiczny zwrot akcji. Kiedy pierwszy przyznajesz się do swojej słabości, w rzeczywistości wyglądasz na bardziej pewnego siebie. Na przykład, powiedzmy, że nie umiesz tańczyć. Jeśli wyjdziecie gdzieś i ona zobaczy, jak potykasz się na parkiecie, pomyśli: wow, ten facet nie ma pojęcia. Ale jeśli powiesz jej wcześniej: swoją drogą, w ogóle nie umiem tańczyć, więc nie śmiej się, kiedy będę próbował. Nagle odwracasz sytuację. Zamiast postrzegać cię jako słabego, widzi cię jako kogoś wystarczająco pewnego siebie, by to przyznać, autentycznego, bo nie udajesz, i ludzkiego, co czyni cię bardziej bliskim. A oto prawdziwy sekret. Kiedy przyznajesz się do słabości, uruchamiasz jeden z największych kobiecych mechanizmów – empatię. Kobiety są z natury empatyczne. Leży to w ich psychologii, by troszczyć się, pielęgnować, chcieć pomagać. 6. Pokaż jej, że czasami tracisz kontrolę. Większość mężczyzn uważa, że zawsze muszą wyglądać na opanowanych, silnych i w pełni kontrolujących sytuację. I tak, siła ma znaczenie. Ale oto paradoks. Kobiety są również głęboko przyciągane, gdy odpuszczasz kontrolę, choćby na chwilę.
Pomyśl o tym. Zwykle jesteś spokojny, opanowany, pewny siebie. Ale nagle ona robi coś nieoczekiwanie uroczego. Może śmieje się w specyficzny sposób albo wygląda niesamowicie w jakimś stroju. I zamiast zachować zimną krew, nagle ją przytulasz, przyciągasz do siebie albo dotykasz jej dłoni bez namysłu. W tym momencie pokazujesz jej, że ma na ciebie wpływ, że jesteś spontaniczny, a nie jak robot. Że za twoją silną powierzchownością kryje się mężczyzna, który może dać się ponieść jej obecności. Kluczowy jest odpowiedni moment. Nie rób tego na pierwszej randce. Zachowaj to na czas, kiedy zbudujecie już pewien komfort. Wtedy opuść gardę na sekundę i pozwól jej poczuć twoją surową reakcję. 7. Spraw, by starała się cię przyciągnąć. Ten punkt to czyste złoto, ponieważ w głębi duszy każda kobieta ma naturalną słabość. Chce się podobać. A jeśli stworzysz sytuacje, w których musi się postarać, by zyskać twoją aprobatę, jej przyciąganie gwałtownie wzrasta. Oto jak to działa. Powiedzmy, że mimochodem wspominasz jej, że interesujesz się filozofią. Później, kiedy zapytasz ją, lubisz filozofię? Są dwie możliwe odpowiedzi. Pierwsza. Powie, że tak. Oznacza to, że próbuje ci zaimponować, nawet jeśli w rzeczywistości nie obchodzi jej filozofia. I w momencie, gdy próbuje zdobyć twoją aprobatę, bum! Jej przyciąganie rośnie. Druga powie, że nie. Na pierwszy rzut oka wydaje się to ślepym zaułkiem, ale w rzeczywistości jest równie potężne. Bo później, gdy będzie sama, pomyśli, on lubi filozofię, a ja powiedziałam, że nie. Czy właśnie straciłam w jego oczach? Co on teraz o mnie myśli? I ta umysłowa spirala sprawia, że myśli o tobie jeszcze więcej. 8. Ustal z nią granice. Oto prawda, której większość mężczyzn nie chce usłyszeć. Kobiety naturalnie lgną do mężczyzn, którzy przewodzą. Mężczyzn, którzy wiedzą, czego chcą, ustalają standardy i nie uginają się pod presją. A jednym z najskuteczniejszych sposobów, by to pokazać, jest ustalanie granic. Przykład. Mówisz jej, nie lubię przebywać w dymie. Jeśli mimo to wyjmie papierosa, nie siedź tam i nie toleruj tego. Wstań i odejdź. Ta cicha akcja mówi więcej niż 1000 słów. Albo jeśli planujecie razem wyjazd, powiedz: nie płacę za kobiety, podzielimy koszty.
A potem trzymaj się tego. Większość mężczyzn obawia się, że jeśli ustalą zasady, odstraszą ją. Ale oto psychologia. Kiedy pokazujesz, że masz granice, ona bardziej cię szanuje. Kiedy nie pozwalasz jej przekraczać twoich granic, postrzega cię jako silnego. Kiedy przewodzisz, ona czuje się bezpiecznie, podążając za tobą. 9. Uświadom jej, że nie jest jedyną opcją. Bądźmy szczerzy. Kobiety uwielbiają mężczyzn, którzy mają wybór. Jeśli czuje, że jest jedyną zainteresowaną tobą osobą, może zacząć cię lekceważyć. Ale jeśli wyczuje konkurencję, nawet niewielką, nagle jej wysiłki, by cię zatrzymać, gwałtownie rosną. Dlatego, gdy zadaję klasyczne pytanie, spotykasz się z kimś jeszcze? Większość mężczyzn panikuje i mówi, nie, oczywiście, że nie. Zły ruch. Zamiast tego uśmiechnij się i powiedz coś zabawnego, na przykład tak, jest kilka kandydatek, z którymi przeprowadzam rozmowy. Zobaczymy, kto dostanie tę posadę. To budzi zazdrość w zdrowy sposób. Sprawia, że postrzega cię jako wartościowego mężczyznę. Zmusza ją do większego wysiłku, by utrzymać twoją uwagę. Nie przesadzaj i nie kłam, że masz 10 dziewczyn. Kluczem jest subtelność, wystarczająca, by przypomnieć jej, że nie jest twoją jedyną opcją. Ta sama aluzja wystarczy, by uruchomić jej rywalizacyjną stronę. Jeśli dotarłeś aż tutaj, dziękuję ci za towarzyszenie mi w tej podróży w głąb kobiecej psychiki. Każda kobieta to wszechświat fascynujących zawiłości, a zrozumienie ich jest pierwszym krokiem do budowania prawdziwie autentycznych relacji. Jeśli już jesteś częścią tej społeczności, dziękuję ci z całego serca. Jeśli nie, na co czekasz, by dołączyć i odkryć więcej sekretów? A teraz chciałbym wiedzieć, która z tych słabości zaskoczyła cię najbardziej? Daj mi znać w komentarzach.